tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Sasin 2 kwietnia 20 roku mówi tak. Wybory w maju na pewno się odbędą. To będą wybory korespondencyjne. Sasin 5 kwietnia 20 roku mówi tak. Uwaga, podam się do dymisji, jeśli do wyborów 10 maja nie dojdzie. No nie doszło. Do wyborów 10 maja nie doszło. 20 maja Sasin mówi tak. Nie widzę powodu, dla którego miałbym podawać się do dymisji. Na szczęście jest tak, że w przypadku pana Sasina wszystko jest odwrotnie. Szanowni Państwo, w 20 roku nawet powstało specjalne słowo. Jest taki termin, który był w słowniku slangu młodzieżowego i to był termin sasinić. Wiecie Państwo, co znaczy sasinić? Przeczytam definicję z tego słownika. Definicja mówi tak. Planować osiągnięcie sukcesu, pozytywnego wyniku, jednak w efekcie zrobić coś źle, byle jak lub nieudolnie. To jest rzeczywiście jak w soczewce wszystko to, co robiliście w sprawie wyborów kopertowych. I za te działania po prostu trzeba odpowiedzieć. Traktowaliście państwo jak swoją własność, my na to więcej nie pozwolimy. Szanowni Państwo, pan Sasin nawet zaprojektował kartę do głosowania. A wiecie, dlaczego cała ta sprawa jest tak bulwersująca? Dlatego, że nie mieliście do tego żadnej podstawy prawnej. Nie było ustawy, która daje rządowi możliwość przeprowadzenia wyborów. Musicie sobie z tego zdawać sprawę. Przeprowadziliście wybory, a właściwie podjęliście próbę nielegalnie, dokonując zamachu na demokrację w naszym kraju. I to jest klucz. I za to odpowiecie.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.